Wiem, że dla wielu z was mogła być to ostatnia liga weekendowa, dlatego koniecznie w komentarzu na dole dajcie znać, jak tam wasze piki, paczki, cokolwiek, co ostatnio otwieraliście. No a ja nie mam zamiaru ukrywać, że dzisiejszym odcinkiem jaram się naprawdę mocno, ponieważ mimo że to jest tylko Gold trzy, to przed nami do odebrania czerwone karty. Mam nadzieję, że jedną z nich będzie czerwony Ronaldo, Messi, Mbappé albo czerwony Robert Lewandowski. E, mam nadzieję, że też uda nam się zrobić dzisiaj S B C, które wyszły, tak więc to będzie naprawdę dobry odcinek, przynajmniej mam taką nadzieję. No i nie będę ukrywał, że to prawdopodobnie jest jeden z ostatnich odcinków, gdzie odbieramy czerwone karty, tak więc mam nadzieję, że taki materiał wam się spodoba i za takie podsumowanie Koza F C do tej pory możecie zostawić łapkę w górę, będzie mi z tego powodu naprawdę miło. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, a do naszego klubu zapraszam jak najwięcej nieduplikatów, bo musimy powiększyć grono zawodników. Em, ono jeszcze na pewno nam skoczy do góry wtedy, kiedy odblokują się nowe icon swapy, bo mam do zrobienia jeszcze jedną paczkę. Ale na razie gra nam niestety nie pozwala kolejnych swapów zbierać, co trochę jest bez sensu. Więc jak na razie przedzieramy się przez te nagrody za Division Rivals z nadzieją na to, że zobaczymy jak najmniej duplikatów i jak najwięcej banerów chociaż. Ale na razie nie wygląda to zbyt dobrze, przyznam szczerze, choć przed nami dwie mega paczki, które w tym roku były dla mnie chyba najszczęśliwszymi paczkami ogólnie. Naprawdę tam się działo i, i cały czas coś siedzi, bo mamy między innymi tutaj e, Mark, nie, to nie może być Marek Hamšík, to jest oczywiście Dubrawka, ale osiemdziesiątkę trójkę przygarniam z ogromną przyjemnością, bo takich kart naprawdę potrzebuję, ale Hamšík też w tej paczce był. Swoją drogą właśnie się dowiedziałem, że chyba został przetransferowany już do Turcji, więc niezbyt długo pobył w Szwecji bodajże, tak więc no była to dziwna przygoda transferowa. Zobaczymy, jak będzie mu szło na tureckiej ziemi, a my trafiamy kolejne banerki. Prawy obrońca, jest to tym razem Cesar Azpilicueta, człowiek, który wygrał Ligę Mistrzów i człowiek, który u nas pójdzie do S B C. No, no jakby przykro mi, Cezar, nie będę cię oszukiwał, ale miło, że wpadłeś. A ja mam nadzieję, że mi wpadnie, a w zasadzie siądzie kupon na BETFAN, ponieważ przypominam, że ten legalny polski bookmacher jest partnerem kanału. No i oczywiście już jutro rozpoczyna się Euro. Jakbyście nie wiedzieli, z tej okazji ja postawiłem na Włochów, którym poza Polską oczywiście najbardziej będę na tej imprezie kibicował. Mam nadzieję, że to będzie dla nich udany mecz otwarcia w starciu Danii z Finlandią. Dla mnie i prawdopodobnie dla wszystkich, sądząc po kursie, faworyt jest jeden. Nie wyobrażam sobie, żeby Duńczycy nie mieli rozpocząć tego turnieju od zwycięstwa, no z dużo słabszym rywalem, a w meczu Walii ze Szwajcarią, który jest dla mnie bardzo dużą niewiadomą, stwierdziłem, że nie wiem, co się wydarzy, ale zakładam, że obie drużyny strzelą bramki, tak więc zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Jak widzicie, postawiłem kupon za powyżej stówki, nie bez przyczyny, ponieważ teraz, zakładając konto z linku w opisie, podając hasło KOZASPORT przy rejestracji, dostajecie przy wpłacie pięćdziesięciozłotowej freebet w wysokości sześciu dych. Co bardzo istotne, przy tej promocji cały czas obowiązuje cashback, tak więc jeżeli kupon wam nie wejdzie, pieniądze wracają do was w postaci bonusu. Tak więc wszystkich, co ważne, pełnoletnich widzów zapraszam do zaglądania do linku w opisie rejestracji i oczywiście, jeżeli coś wam siądzie, oznaczajcie mnie na Instagramie, chętnie puszczę dalej wasze sukcesy. No i oczywiście życzę powodzenia.
Tak samo sobie podczas otwierania tych nagród za Mistrzostwa F U T Gold trzy, ale powiem szczerze, moim zdaniem, jeżeli mam coś trafić w tych pikach, to czy to będzie Gold dwa czy Gold trzy, to trafię, a jak mam nie trafić, to nie trafię. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało pierwsze rozdanie, czy przyniesie nam kogoś dobrego. Jest Jan Oblak dziewięćdziesiąt sześć, słuchajcie, to jest gościu, który w naszym składzie nie z-, zagrzeje miejsca nawet na chwileczkę, ale biorę go oczywiście, bo do S B C jest to karta niezwykle przydatna, ale to jeszcze nie jest to, na co czekałem. Zobaczmy, czy drugie rozdanie będzie dla nas dobre. Jest Stefan de Vrij. E, ja wiem, że wielu ludzi nie jest wielkimi fanami tego zawodnika prawdopodobnie, ale muszę przyznać, że on, on to nam do składu może, może pasować, znaczy może i nie może. Gdybym tylko trafił, kurczę, tego Theo, to sytuacja wyglądałaby z-, zupełnie inaczej. No a tak obawiam się, że dla Holendra miejsca nie będzie, bo on Mbabu ze składu nam nie wygryzie. Nikt mi Mbabu ze składu nie wygryzie, bo on jest po prostu zbyt dobry. Ale też nie mówmy hop, bo przed nami jeszcze parę paczek do otworzenia. Jak się zaraz okaże, że poleci nam ktoś niesamowity, no to wtedy będę musiał odszczekiwać swoje zdanie, chociaż jak na razie patrząc na zawartość tej paczuchy, to nam się na to nie zanosi. Ale spokojnie i też to, co istotne, wszystkie te paczki są wymienne, tak więc gdybyśmy trafili coś absolutnie niesamowicie niesamowitego, no to też trochę końców by nam wreszcie wpadło. Mamy walkout, jest niebiesko, ale to nie jest toc. Dlatego tak ostrożnie podchodziłem do tej paczki, ale mimo wszystko jest dobrze, bo to jest David De Gea, tak więc nie jest to przynajmniej oszukany walkout. Em, jest to wysoko oceniona karta, w dodatku, no niestety nie ma nikogo ciekawego. Sam De Gea, no to w tym momencie dwadzieścia parę tysięcy. Oczywiście on idzie do klubu, bo prawdopodobnie zaraz pójdzie także do S B C, a przed nami jeszcze paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Ja zawsze te paczki uważałem za dobre, w tym roku troszkę chyba zdanie zmieniam. No i chyba troszkę bardzo, bo w tej nawet banerów nie mam. Jenny, Anderson, Talisca, Rodrigo i spółka do niczego nam nie są potrzebni. Mo- Moses na listę transferową. Dobra, zasililiśmy klub sporą liczbą zawodników, ale pytanie, czy to nam wystarczy na to, żeby zrobić te S B C, które są tu dostępne. Bo co najgorsze, przy S B C o Totsa dziewięćdziesiąt coś plus, a potrzebny nam jest nie tylko zawod-, znaczy potrzebni są nie tylko zawodnicy wysoko ocenieni, ale przede wszystkim potrzebny jest Tots i to mi się nie podoba. Wydaje mi się, że niestety Romero padnie tutaj brutalną ofiarą, em, tego wszystkiego, choć kurczę, tak się zastanawiam, mamy tego Romero, mamy tego Stefana i tak sobie myślę, kurczę, czy ich przepalać, czy może chłopaków zostawić, bo to już, to już kurczę, te cztery karty, to nam się robi taki niezły zalążek. No ale przyznam szczerze, tutaj naprawdę sporo trzeba by było wprowadzić kombinacji i gdyby, gdyby nie fakt, że nie mam tego Theo, inaczej, ja ich nie przepalę w tym S B C, Ale em, jeżeli nie trafimy teraz Theo Hernandeza, to, to, to niestety ci zawodnicy pójdą do jakiegoś kolejnego z bólem serca, ale zwyczajnie ja nie mam jak tego inaczej rozwiązać. Ja lubię Serie A, wiecie o tym doskonale, ale w tym roku los poukładał nam to wszystko tak, no, no że trafiliśmy bardzo dobre karty, z których ja też chcę korzystać, bo granie nimi sprawia mi przyjemność, więc no, no nie chcę się tej przyjemności też pozbawiać na siłę, bo, bo tak, więc em, teraz wrzućmy sobie to, co tutaj mamy. Jan Oblak na pewno jest tu zbawieniem pod kątem e, oceny ogólnej, więc postaramy się go otoczyć tym, co mamy i wtedy w najgorszym wypadku będę musiał podukupować to, co, co, co jeszcze będzie brakującym ogniwem. osiemdziesiąt siedem to nie będzie prosta rzecz, żeby to uzyskać, ale spokojnie. Mam nadzieję, że te piki, które przygotowałem, pozwolą nam tutaj jakoś poprawić sytuację kartową. E, powiem szczerze, dziewięć pików mnie drażni, że nie ma dziesięciu, ale już nie mam kart po prostu. Ale może to będzie szczęśliwa dziewiątka i przyniesie nam najlepszą dziewiątkę na świecie. Kto wie, jak na razie Ferran Torres. Mało mnie cieszy jego obecność, tak liczę. Liczę, że w pewnym momencie zobaczymy ten spoiler tocowy, że pokażą nam się te błyskawice, ale no z moim szczęściem to ja na nic nie liczę, ale gościu, ty nie jesteś niebieski? E, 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 y. <laughs> Tego to, to, to ja się nie spodziewałem. E, zatem, e, no ten pik był całkiem udany. E, raczej nie dam Neymara do S B C. To będzie mój prawdopodobnie super, super rezerwowy. E, no co ja mogę powiedzieć? No bardziej się spodziewałem tutaj takich trafów jak Leno albo ktoś taki. No na Neymara nie liczyłem. E, ale nadal chciałbym Totsa. E, nadal chciałbym Totsa Grob. No dobra, nie no już to była przesada. Nie no, trafiamy Neymara, co się tutaj dzieje? A tu jeszcze jest karta niebieska, ale my bierzemy Vertonghena. Okej. Okay. Pozytywnie całkiem wyszło. Jego mielę dlatego, że nieważne jakbym skład ułożył, on się po prostu fajnie nam nie połączy. On, on nam się tutaj nie załapie, tak więc z bólem się go pozbywam, bo to była naprawdę super karta i super trafienie, no ale kogoś pozbyć się trzeba, a uratujmy sobie jeszcze tego Atala. Jest jako, jakoś czuję przywiązanie do tej karty, sporo w sumie dla mnie zagrał z ławki, no i tego Politano, w końcu powinienem się go pozbyć, ale ja go tak lubię, że, że nie mam co do, nie, nie, po prostu nie mam siły tego zrobić. Czy jesteśmy w stanie jeszcze coś tu zmienić? Nie, jak widzicie, wszystko jest na krawędzi, tak więc nie mam zamiaru tutaj już kombinować, to mielimy i tę paczkę otworzymy w ciemno. Ja, ja mam nadzieję, że to nam wreszcie przyniesie szczęście, bo ostatnio, no to tak, tak z tym fartem jesteśmy trochę na bakier. Wiem, że trafiłem Neymara właśnie, ale no czuję niedosyt, czuję niedosyt takiego, wiecie, gigantycznego trafienia. Zatem paczka idzie, ja monitor wyłączyłem, więc nie będzie tu przynajmniej spoilera, jak będzie, nie wiem, Portugalia, że trafiłem Ronaldo, a to jest Diaz albo Cancelo. Widzę herb swojego klubu, zatem nie był to duplikat. To już jest duży plus, bo wiemy, że między innymi nie trafiliśmy Manu Neuera. Ustawmy sobie to kartami specjalnymi i idźmy po prostu pozycją. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze em, rozwiązanie. Tak więc, czy będzie to bramkarz duplikat? Nie jest to bramkarz duplikat. To mnie bardzo cieszy. C P S-ów raczej nie ma, ale prawi obrońcy już mogą być. Jednak to nie jest prawy obrońca. Na środku defensywy, no nie wiem, czy jest jakiś T O T S Ultimate, którego chciałbym trafić i nawet jeżeli by był, to nie trafiłem, bo tu mamy Romero, lewa obrona, Theo Hernandez dałby mi wiele radości, ale to nie jest Theo Hernandez, C L S-ów raczej nie mamy, zatem S P D. Jest Joshua Kimmich, on by nawet byłby do połączenia, jest paru innych, ale to nie jest Kimmich, prawej pomocy raczej nie mamy, chociaż ten Messi trochę mnie przeraził, środkowy pomocnik. Kurczę, ja już nie pamiętam, kto jest w tej drużynie, więc dajmy się najwyżej zaskoczyć, ale nie damy się zaskoczyć tu. Lewa pomoc? Nie ma. No to S P O nie ma. Prawy napastnik, no takiej pozycji tutaj raczej nie będzie, ale środkowy napastnik już może być i to nie jest środkowy napastnik. Lewego napastnika oczywiście tu nie będziemy mieli. Prawe skrzydło, czy to będzie ktoś? Nie. To co? Napastnik? O mój Boże, Ronaldo, Lewandowski, Messi, Mbappé, Burak Yilmaz też może być. No nie, no, no nie, no. To był genialny sezon Turka, no ale, ale nadal nie. No i Burak Yilmaz wskoczył do rozbudowy osiemdziesiąt osiem plus razem z tym biednym Politano. Możecie pożegnać go w komentarzach, bo to jest naprawdę kawał historii Koza F C. Kupiony Modric, kupiony Castells, kupiony Dzeko, kupiony Pizzi po to, żebyśmy em, mogli to S B C zrobić. No i mam nadzieję, że będzie to S B C udane. Słuchajcie, no dużo paczek otwartych dzisiaj, dużo trafów ciekawych, ale ja jeszcze czekam na, na jeden, jakiś taki, no duży, wielki, ogromny. Może w tym, em, może w tej paczce osiem osiem plus T O T S. Zobaczmy, co tutaj będzie. Czy będzie coś dobrego, czy będzie to dobra flaga. Jest Anglia, jest lewy obrońca, jest to Luke Shaw. Obiektywnie bardzo dobry traf. To jest trafienie, słuchajcie, z Premier League, to jest trafienie z dużej ligi, jest, jest super, ale no jest drogi, nie? Jakby tutaj w ogóle, w ogóle nie dyskutuję z tym, że to jest trafienie znakomite, ale w moim przypadku, kurczę, co ja mam z tobą zrobić, Luke? No niestety obawiam się, że odpowiedź brzmi po prostu wpuścić z ławki, bo e, no nie widzę miejsca i możliwości, żebyśmy my tego zawodnika mogli e, dać do składu od pierwszej e, sekundy, no ale wydaje się, że też zawsze któryś z tych zawodników mi się tutaj męczy, więc Luke Shaw wchodzący na środek obrony czy na bok obrony to jest dobre rozwiązanie. No i oczywiście mamy jeszcze tutaj Neymara, którego ja byłbym w stanie do tego składu wrzucić, który swoją drogą tak będzie teraz startował, wydaje mi się. Chociaż jest w sumie możliwy taki układ, dzięki któremu Marquinhos byłby na pewnym, pełnym, tylko wtedy trzeba by było pozbyć się Neuera. No i w to miejsce wskoczyłby Castells. Szczerze, to już by mógł być nawet w wersji osiemdziesiąt trzy, ale no...
No kurczę, nie wiem. Powiedzcie, jak to waszym zdaniem wygląda. No wtedy atak jest ciekawy, bo jest Nani, jest Pedro G, e, no i jest oczywiście Neymar, e, który tu byłby jako lewy pomocnik. E, no i tak Neymar by miał siedem czy nawet osiem zgrania, tu by było siedem zgrania, tu by było siedem zgrania, no to by było sto zgrania. Chyba jesteśmy w stanie to zrobić na sto. E, tak mi się wydaje, tu odpowiednimi modyfikatorami, chociaż, no nie wiem, da- dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Jeżeli chcecie jeszcze odcinki Koza F C, em, to także dawajcie znać na dole w komentarzach. Tymczasem, kurczę, no, powiem szczerze, ten składzik wygląda naprawdę ciekawie.